Hej, cześć, siemanko, ja jestem Veskin, a to jest bardzo szybkie info na temat nowego wydarzenia, które pojawiło się 6 października. Czyli w momencie, kiedy wy go widzicie, trwa on jeszcze około 9 dni i polega on głównie na tym, żeby po prostu pokonywać zarażonych. Dodatkowo Techland napisał, że zwiększyli szanse na dekapitację wroga i podkręcili fizykę ciał, taranowania oraz wybuchów. Główne misje są takie, że na początek musimy pokonać po prostu jednego zarażonego. Za to oczywiście otrzymamy żeton łowcy. Później mamy misję globalną, która polega na zabiciu 120 milionów takich zarażonych. To oczywiście każdy w grze pokonuje takich zarażonych i licznik się tutaj nalicza. Oczywiście pamiętajcie, żeby połączyć swoje konto Dying Lighta dwójeczki z kontem Techland GG, ponieważ jeżeli nie będziecie mieli połączonego konta, to nie wyskoczą wam misje i również nie będą się one zaliczały. Za wykonanie tej globalnej misji każdy otrzyma antysmogową maskę, którą właśnie tutaj widzicie. Ja oczywiście jeszcze jej nie mogę zdobyć, ponieważ jak widzicie próg tutaj musi być przekroczony tych 120 milionów. Następnie mamy tak zwaną misję rozgrzewkową, która polega tak naprawdę na wybiciu 60 milionów, czyli tak naprawdę połowy z poprzedniej misji i za to otrzymamy kolejny żeton łowcy. Natomiast ostatnia misja dotyczy już każdego osobno i polega to na tym, żebyście po prostu zabili 1000 przeciwników w grze i za to otrzymamy nagrodę, którą tutaj widzicie przed sobą, czyli właśnie taką pałkę. Jest ona bardzo fajna i tak naprawdę szczerze to w ogóle nie używałem takiego typu broni, także fajnie, że dodali coś takiego i oczywiście zobaczymy też, ile ta broń będzie miała obrażeń i czy w ogóle będzie się opłacało ją nosić. Pokażę Wam jeszcze na szybko w grze, jak to ogólnie wygląda. Jak widzicie, mamy tutaj pomiot wydarzenie i głównym celem jest, tak jak wcześniej powiedziałem, po prostu zabijanie zarażonych. Możemy oczywiście spróbować pokonywać zwykłych przeciwników. Ja to Wam teraz jeszcze zaprezentuję, zobaczymy, czy to przy okazji od razu zadziała. Ok, jak widzicie, wszystko działa, także możecie sobie to wykonywać właśnie na zarażonych lub po prostu na takich zwykłych przeciwnikach również to działa, jak widzicie, i możecie właśnie dzięki temu sobie ich wszystkich bić. Zarażonych również możemy zabijać, tak jak widzicie, no i licznik mi się po prostu nabija. Nic prostszego. Także podsumowując, wydarzenie trwa od 6 października do 17 października. Została podkręcona fizyka ciał, taranowania i wybuchów. Głównym celem jest tutaj pokonywanie zarażonych, z czego za jednego wroga dostaniemy żeton łowcy, za 1000 wrogów dostaniemy mechatłuk, a za globalne wydarzenie 120 milionów oraz 60 milionów zarażonych otrzymamy maskę antysmogową oraz dodatkowy żeton łowcy. Oczywiście link do wydarzenia będzie również w opisie. Zapraszam również na Discorda, ponieważ tam bardzo często również też stawiam informacje odnośnie Dying Lighta 2. To tyle ode mnie na dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.